Dzień dobry. Odcinek dziesiąty, czyli dalsza część rozważań o podatku odroczonym. Teraz już może trochę bardziej teoretycznie niż w odcinku sześć i sześć a. Jeżeli chodzi o źródło, to oczywiście ustawa o rachunkowości, ale również Krajowy Standard Rachunkowości numer dwa. Jeżeli chodzi o rozwiązania zawarte w międzynarodowych standardach rachunkowości, to również one w tych naszych tutaj przykładach będą mm, podobne, w zasadzie takie same. Zacznijmy od aktywów, czyli na razie bierzemy pod uwagę różnego rodzaju aktywa, które mamy w bilansie. Co powinniśmy wyliczyć? Powinniśmy wyliczyć ich wartość bilansową. Zakładamy, że wartość bilansową znamy, no bo finalnie to jest ta wartość, którą musimy wykazać w bilansie. I musimy ją porównać z wartością podatkową. Mamy oczywiście w ustawie o rachunkowości definicję wartości podatkowej. Generalnie można sobie wyobrazić, że to jest taka wartość, którą uznają podatki, czyli na przykład wartość, która w przyszłości stanie się kosztem uzyskania przychodów, kosztem podatkowym. I teraz tak, jeżeli mamy aktywa, zakładamy, że zawsze będziemy ustawiać wszystko w takiej kolejności. Najpierw wartość bilansowa, zgodna z prawem bilansowym, a potem wartość podatkowa. Powiemy, że aktywa, no one, jakbyśmy mieli jakoś uszeregować, to one są po stronie debetowej, więc zakładamy, że dla aktywów ważniejsza ma być wartość bilansowa. Pod tym względem ważniejsza, że jeżeli wartość bilansowa jest większa od podatkowej, to różnica nazywa się dodatnią. A jeżeli wartość bilansowa byłaby jednak mniejsza od wartości podatkowej, no to różnica, bo tutaj będziemy mówić o różnicach przejściowych, nazywa się ujemną. Tak sobie można to skojarzyć. Można oczywiście również to brać intuicyjnie, tak jak robiliśmy w odcinku szóstym, natomiast można skojarzyć w ten sposób, że porównujemy wartość bilansową. Jeżeli wartość bilansowa aktywa jest większa od podatkowej, różnica dodatnia, czyli taka, która może się pozytywnie kojarzyć. To jest pierwszy myk na zapamiętanie, a drugi jest taki. Jeżeli mamy różnicę dodatnią, to tworzymy rezerwy na podatek odroczony. Jeżeli mamy różnicę ujemną, to tworzymy aktywa. Jak można zapamiętać? Najprościej w ten sposób. Różnica dodatnia i rezerwa, spółgłoska do spółgłoski. Jeżeli różnica wyjdzie nam, że jest ujemna, no to bierzemy co? Ujemna zaczyna się na samogłoskę, no to mówimy, że będą aktywa, bo aktywa też zaczynają się na samogłoskę. Więc taki sposób na zapamiętanie. No i przejdźmy do przykładów praktycznych. Przykład mamy taki. Jednostka nabyła akcje, zakładamy, że w celach inwestycyjnych, klasyfikując je jako przeznaczone do obrotu inwestycje krótkoterminowe. I tak, cena nabycia akcji to cztery miliony.
Za tą cenę kupiono te akcje, to jest z pewnością wartość podatkowa. Podatkowo te akcje, jeżeli będziemy sprzedawać, będziemy mieć przychody z ich sprzedaży, no a kosztem uzyskania przychodu będzie ich wartość. Natomiast na dzień bilansowy wyceniono te akcje w wartości godziwej, zakładamy, że taki był model wyceny. Co to będzie? To będzie wartość bilansowa, czyli wartość bilansowa niech będzie zaznaczona na niebiesko, a wartość podatkowa, no jak pamiętamy, przepisy podatkowe nie uznają żadnych odpisów aktualizujących, ani zwiększających, ani zmniejszających, no tam z drobnym wypadkiem, z drobnym wyjątkiem należności, no ale na pewno tutaj tego prawo podatkowe nie uznaje. Czyli wartość bilansowa, no to będzie nasza wartość zgodna z wyceną na dzień bilansowy. Wartość podatkowa to jest cztery tysiące, czyli wartość bez odpisu aktualizującego. I teraz jaka jest różnica? Pamiętamy? Mamy wartość bilansową porównać z wartością podatkową. Widzimy, że pięć i pół tysiąca, no ewidentnie to jest więcej niż wartość podatkowa. O ile więcej? Więcej o jeden i pół tysiąca. jeden i pół tysiąca to będzie różnica jaka? Patrzymy, wartość bilansowa jest większa, czyli różnica nazywa się dodatnia. Czym będzie skutkowało to, że tutaj rozpoznaliśmy różnicę przejściową dodatnią? Dodatnia spółgłoska, czyli trzeba utworzyć rezerwy z tytułu odroczonego podatku mm, dochodowego. W jakiej kwocie? Zakładamy, że podatek to stawka dziewiętnaście procent, no i zawsze to będzie w takim razie wartość pomnożona przez stawkę. W takiej kwocie trzeba utworzyć rezerwę z tytułu odroczonego podatku dochodowego. No i teraz oczywiście można to też wziąć na logikę, tu wyjdzie kwota dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy, na logikę, czyli tak. Wartość naszych inwestycji wzrosła. Podatki tego nie widzą, bo nie uznają tego, że mamy odpis aktualizujący. My w prawie bilansowym to widzimy. No i co to będzie oznaczało? Że my na tych akcjach zarobimy, tak? Skoro kupiliśmy je za cztery miliony, a być może za chwilę uda się je sprzedać za pięć i pół. Jeżeli na tym zarobimy, to będziemy mieć przychód, zysk do opodatkowania, więc w przyszłości na pewno zapłacimy podatek z tego powodu, że no zarobimy na tej inwestycji. No więc my już teraz, skoro przewidujemy, że na tej inwestycji zarobimy, robimy rezerwę na poczet tego podatku do zapłaty w przyszłości. Więc można to zrobić oczywiście intuicyjnie i powiedzieć, odpis aktualizujący jest tym elementem, który nie jest teraz uznawany podatkowo, ale będzie w przyszłości. Taki jest charakter różnic przejściowych. Jeżeli trafimy na różnicę trwałą, różnica trwała jest wtedy, gdy coś nigdy nie będzie uznawane przez prawo podatkowe, na przykład nigdy nie będzie kosztem uzyskania przychodów. Wtedy jest różnica trwała, ale nie robimy nic z tym faktem, Też nic się nie da zrobić. Więc aktywa i rezerwy z tytułu podatku odroczonego tworzymy tylko wtedy, gdy rozpoznamy różnice przejściowe. Czyli inny jest moment czasowy, gdy prawo podatkowe widzi jakąś rzecz, a inny jest moment czasowy, gdy widzi to prawo bilansowe. Dobrze, przejdźmy dalej. Mamy przykład numer dwa, bardzo podobny. Jednostka posiada w swoich zapasach towary, towary w cenie nabycia dwa miliony, czyli kupione za dwa miliony. No i tutaj mamy całą fabułę, że może spadł popyt na te towary. W każdym razie ustalono, że cena sprzedaży netto możliwa do uzyskania to jest tysiąc pięćset. Co to oznacza? Że na pewno zrobiono, czy trzeba było zrobić odpis aktualizujący. Jak chodzi o odpisy aktualizujące, to mamy tutaj odcinek dwunasty, obejmujący właśnie całą tematykę odpisów aktualizujących wartość zapasów. W tym odcinku mamy dwunastym akurat produkty. Natomiast powiemy, że ten odpis aktualizujący no, nie jest kosztem uzyskania przychodów, ale jeżeli w przyszłości my sprzedamy to aktywo, to jak najbardziej wtedy prawo podatkowe też zobaczy, że jego wartość zmalała. Więc wartość bilansowa to musi być wartość z wyceny na dzień bilansowy. Podatki nie uznają odpisów aktualizujących, więc podatkowo ta wartość to jest cały czas dwa miliony. Różnica, czy będzie dodatnia, czy ujemna? Zobaczmy, znowu mamy do czynienia z aktywami, ale tym razem wartość bilansowa jest mniejsza. No to jeżeli wartość bilansowa jest mniejsza od wartości podatkowej, to znaczy, że mamy do czynienia z różnicą ujemną. Jeżeli różnica jest ujemna, samogłoska i samogłoska, tworzymy aktywa z tytułu podatku odroczonego. No i w wartości tej różnicy, czyli tak naprawdę kwota tego odpisu aktualizującego, no razy stawka podatku, zakładamy, że ona wynosi dziewiętnaście procent. No i wychodzi nam aktywo dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Pytanie, czy to ma sens? Weźmy tak na logikę. Teraz przepisy prawa podatkowego nie uznają spadku wartości i nie uznają tego kosztu, bo zrobiłam odpis aktualizujący w koszty, ale zobaczą to w przyszłości, czyli w przyszłości, gdy przepisy prawa podatkowego zobaczą ten mój koszt, będę miała koszt, przez to będę miała niższy podatek. No to tworzą z tego tytułu aktywo. Jeszcze jedna ciekawostka w międzyczasie, tutaj ym, po szczegóły ym, można sięgnąć do Krajowego Standardu Rachunkowości numer dwa. Z aktywami trzeba uważać, no i generalna zasada jest taka, zasada ostrożności, że ym, no przy każdym aktywie trzeba zweryfikować, czy ono rzeczywiście przyniesie nam korzyści ekonomiczne. I tutaj też może być taka kwestia, bo wyobraźmy sobie sytuację taką, że my przez ostatnie pięć lat cały czas ponosiliśmy straty. Więc jeżeli chodzi o kwestie podatkowe, nie płaciliśmy podatków, co więcej, skumulowała nam się strata, którą możemy sobie odliczyć w przyszłości, no bo wiemy, że można rozliczać stratę podatkową.
Może być tak, że my przewidujemy, że w kolejnych dwóch latach niestety również będziemy ponosić straty. Co to może oznaczać? To może oznaczać, że ta korzyść, można powiedzieć, z tego, że mamy aktywa z tytułu podatku odroczonego, no że nigdy nie będziemy mogli z niej skorzystać. Znaczy, no co z tego, że w przyszłości te koszty uzyskania przychodu będą większe, jak my i tak nie będziemy mieć podatku do zapłaty, a jeszcze mamy te straty z lat ubiegłych do rozliczenia. Więc to jest inna kwestia. No przy aktywach ta sytuacja, o której opowiedziałam, jest troszkę ekstremalna, tak? Skoro pięć lat mieliśmy straty i przewidujemy straty w kolejnych latach, no to pewnie ta jednostka, no właśnie, kwestia kontynuacji działalności tutaj się wkrada, ale no przy aktywach zawsze malutka gwiazdeczka, czy rzeczywiście można liczyć na to, że w przyszłości będziemy w stanie skorzystać z tego podatku odroczonego. Ale tymczasem idźmy dalej. Mamy przykład numer trzy. Spółka Delta kupiła maszynę za kwotę milion złotych. No i jak to jest przy okazji środków trwałych, środki trwałe też aktywa. Stawka podatkowa to jest czternaście procent, ale amortyzacja bilansowa stwierdzono, że będzie inna. Oczywiście tak można, powiemy, że nawet trzeba by tak było robić, jeżeli rzeczywiście mm, rzeczywisty okres ekonomicznej użyteczności różni się od tych stawek podatkowych, no, które są w załączniku do ustaw podatkowych jakby stałe, narzucone. I teraz też mamy różnicę przejściową. Dlaczego? Ponieważ inaczej w czasie rozkłada się nam amortyzacja. Podatkowo ona może być szybsza lub wolniejsza niż bilansowa. Gdy cały środek trwały nam się zamortyzuje i zgodnie z podatkami, i zgodnie z ustawą o rachunkowości, to to się wyrówna, ale w czasie inaczej tutaj te koszty się rozkładają. No i teraz policzmy sobie, jakby to wyglądało. W momencie, gdy my kupujemy maszynę, mamy milion i milion, czyli dopóki nie rozpoczniemy amortyzacji, nie ma nic. Natomiast później na każdy dzień bilansowy musimy sobie patrzeć, ile wynosi wartość bilansowa, ile podatkowa, no więc od wartości początkowej trzeba będzie odejmować dotychczasową amortyzację. No, zakładamy, że tutaj liczymy równo po jednym roku amortyzowania maszyny, więc policzmy sobie amortyzację bilansową. No, bilansowo mamy powiedziane, że tę kwotę milion mamy amortyzować stawką dziesięć procent, czyli tutaj nam wyjdzie sto tysięcy amortyzacja roczna. Natomiast podatkowo mamy powiedziane, że wartość początkową milion zakładamy, że jest taka sama, ale mamy amortyzować stawką, będą przepisy podatkowe zaznaczone na żółto, czternaście procent.
Czyli tu nam wyjdzie sto czterdzieści tysięcy. I tu jeszcze różnicy aż tak nie widać, to znaczy policzmy sobie wartość bilansową i podatkową, bo tutaj na intuicję jest troszkę trudniej wychwycić tą różnicę. No to po jednym roku amortyzowania maszyny mamy wartość początkową milion minus ta nasza amortyzacja bilansowa. A amortyzacja bilansowa wynosi sto tysięcy, czyli wartość bilansowa i rzeczywiście można sprawdzić, że to powinno być w bilansie dziewięćset tysięcy. Natomiast podatkowo też zaczęliśmy od kwoty milion, ale zgodnie z prawem podatkowym w koszt uzyskania przychodów daliśmy kwotę sto czterdzieści tysięcy, więc podatkowo pozostało nam do zamortyzowania osiemset sześćdziesiąt tysięcy. No i tutaj powstaje nam różnica. Po drugim roku domyślamy się, że ta różnica będzie jeszcze większa, tak? Później, pod koniec żywota tej naszej maszyny, pod koniec jej używania, znowu zacznie się to schodzić razem na końcu. Gdybyśmy wzięli taki przykład, albo można właśnie się pobawić, rozliczyć sobie co roku, zobaczymy, że wszystko się nam ładnie tutaj zgodzi i rozwiąże. Natomiast mamy różnicę czterdzieści tysięcy. No dobrze, jest różnica przejściowa. No i pytanie, czy jest dodatnia, czy ujemna. Mamy do czynienia z aktywem. Musimy porównać wartość bilansową z wartością podatkową. No i zobaczmy, która jest większa. Większa jest wartość bilansowa. Jeżeli większa jest wartość bilansowa, to nasza różnica jest dodatnia. Jeżeli różnica jest dodatnia, to co tworzymy? Rezerwę. Czyli należy utworzyć rezerwę z tytułu odroczonego podatku dochodowego w kwocie, w kwocie naszej różnicy przejściowej razy stawka podatku. Tutaj będziemy mieć do utworzenia rezerwę. Tu mieliśmy do utworzenia aktywo, tutaj również mieliśmy do utworzenia rezerwę. No to spróbujmy jeszcze raz z środkiem trwałym. Tym razem kupiona jest maszyna za sześćset tysięcy złotych. Stawka amortyzacji podatkowo znowu czternaście procent, ale stawka amortyzacji bilansowa dwadzieścia procent. No, chyba to jest nawet bardziej realna sytuacja. W zasadzie jedna i druga jest realna, jak i poprzednia. Tutaj stwierdzono, że maszyna w rzeczywistości zużyje się szybciej po pięciu latach, więc tak ustalono, a w poprzednim przykładzie akurat ustalono, że zużyje się wolniej. No też częsta sytuacja. Podatkowo w ramach optymalizacji podatkowej wybieramy największą możliwą stawkę, a bilansowo pokazujemy, że rzeczywiście ta maszyna, zakładamy dziesięć lat, u nas podziała. No tu mamy sytuację na odwrót. No to policzmy sobie znowu te wartości, czyli wartość bilansowa. No bilansowo tutaj mamy amortyzację stawką dwadzieścia procent, czyli zamortyzuje się nam Przez rok kwota sto dwadzieścia tysięcy. No oczywiście, gdybyśmy maszynę przyjęli do używania w październiku, no to byśmy policzyli amortyzację, powiedzmy za listopad, grudzień, no tak, żeby policzyć, ile zostało zamortyzowane do dnia bilansowego, załóżmy trzydziestego pierwszego grudnia, bo na dzień bilansowy my sobie weryfikujemy, sprawdzamy, jakie aktywa, jakie rezerwy z tytułu podatku odroczonego trzeba utworzyć. Amortyzacja podatkowa sześćset tysięcy razy, no podatkowo mamy inną stawkę, bo podatkowo mamy stawkę czternaście procent. sześćset tysięcy razy czternaście procent daje nam osiemdziesiąt cztery tysiące. No i po jednym roku amortyzowania maszyny mamy wartość bilansowa sześćset tysięcy, ale zamortyzowano już sto dwadzieścia tysięcy. Czyli wartość bilansowa to jest czterysta osiemdziesiąt tysięcy. A podatkowo, podatkowo amortyzacja idzie o wiele wolniej. No i podatkowo powiemy, że wartość początkowa sześćset tysięcy, ale zamortyzowano dopiero osiemdziesiąt cztery tysiące. Więc podatkowa wartość maszyny to jest pięćset szesnaście tysięcy. No i znowu mamy różnicę, różnicę w kwocie trzydziestu sześciu tysięcy, więc wiemy, że odroczone aktywo lub rezerwa to będzie trzydzieści sześć tysięcy razy stawka podatku. No tylko właśnie, czy aktywa, czy rezerwy. Różnica dodatnia czy ujemna. Znowu porównujemy wartość bilansową z wartością podatkową. Cały czas mówimy o aktywach, więc jeżeli wartość bilansowa jest większa, różnica dodatnia, ale tym razem wartość bilansowa jest mniejsza, a to oznacza, że różnica jest ujemna. Jeżeli ujemna, to należy utworzyć aktywa z tytułu odroczonego podatku dochodowego. No i moglibyśmy powiedzieć, że i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj kolejny przykład. Spółka posiada towary o wartości trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Dokonano odpisu aktualizującego, odpis w wysokości pięćdziesiąt tysięcy do ceny sprzedaży netto trzysta czterdzieści tysięcy. No to powiemy, wartość bilansowa to jest ta po dokonaniu odpisu trzysta czterdzieści tysięcy. Wartość podatkowa, podatki odpisu nie uznają, więc to jest trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Różnica, no w tym przypadku pięćdziesiąt tysięcy. Tu już zapiszę, że po mnożeniu przez stawkę podatku będziemy mieć aktywo lub rezerwę. No i pytanie co? Co my tutaj mamy? Wartość bilansowa jest mniejsza od wartości podatkowej. Jeżeli mniejsza, to znaczy, że różnica jest ujemna, a jeżeli ujemna, to należy utworzyć aktywa z tytułu odroczonego podatku dochodowego. No to jeszcze w takim razie dekretacja. Czy aktywa, czy rezerwy? Dekretacja jest, można powiedzieć, że Taka sama, z wyjątkiem jednego przypadku, o którym pewnie też kiedyś powiemy, ale w jeszcze bardziej zaawansowanym filmiku. Natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, oprócz jednego wyjątku, ten wyjątek byłby wtedy, gdyby była wycena przez kapitał z aktualizacji wyceny, ale w takich zwykłych przypadkach robimy tak, że jeżeli mamy utworzyć, e, aktywa z tytułu podatku odroczonego, to co robimy? Po debecie, skoro mamy utworzyć aktywa, no to po debecie mamy to konto aktywa z tytułu podatku odroczonego. A po kredycie co będziemy mieć? Konto zapewne zespołu osiem, podatek dochodowy, czyli to konto, na którym zwyczajnie księgujemy sobie podatek dochodowy, no ale gdzieś tam w analityce zaznaczymy, że to nie jest ten podatek bieżący, nie mamy tam uchwyconego tego podatku, który wynika z zapłaconych zaliczek czy tam z deklaracji rocznej, tylko drugie konto obok, podatek dochodowy odroczony. Tak wygląda utworzenie aktywów. Natomiast jeżeli chodzi o utworzenie rezerw, e, z tytułu podatku odroczonego, no to jakby wyglądało księgowanie? No, zawsze można zaczynać od tej strony, która jest łatwiejsza do wyobrażenia sobie, więc ja powiem, że tak, rezerwę po której stronie tworzę? Po stronie kredytowej, po stronie pasywów. Czyli tutaj powiem, że mam rezerwy z tytułu odroczonego podatku. Skoro po kredycie tworzę sobie rezerwy, no to po debecie będę miała to konto tutaj nazwane osiemset siedemdziesiąt, podatek dochodowy odroczony. I dokładnie tak to wygląda. Aktywa tworzymy po stronie, no, można powiedzieć, ym, przyporządkowanej aktywom, czyli po debecie, rezerwy tworzymy po kredycie. Jeżeli będzie zmniejszanie aktywów czy rezerw, no to na odwrót. Aktywa zmniejszamy po kredycie, rezerwy będziemy wyksięgowywać po debecie. Więc najłatwiej tak zapamiętać, że jeżeli już dojdziemy do tego, czy mamy aktywa czy rezerwy, w jakiej mamy mieć kwocie, pilnujemy stronę aktywów i rezerw, a po drugiej stronie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków mamy konto podatek dochodowy odroczony. Ten jeden procent przypadków byłby wtedy, no oczywiście tak szacując tutaj jeden procent przypadków, natomiast rzeczywiście rzadko jest tak, że mamy skutki wyceny odnoszone na kapitał z aktualizacji wyceny, a nie na wynik finansowy. I dlatego też wtedy podatek odroczony będziemy odnosić właśnie nie też wynikowo na wynik finansowy, ale będziemy nietypowo odnosić na kapitał z aktualizacji wyceny. Ale to jest tylko jeden procent przypadków, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach działa ten właśnie algorytm.